Ojej!
Lindsay, jesteś kompletnie...
Co za weekend!
Joho! Na wszystkie słodkie mamuśki! Takiej zabawy nie kupisz za żadną kasę!
Myślę, że Owen i DJ zapałają teraz sympatią do pięknych dam, które nam tak dzielnie pomagały przez cały czas.
Halo? A co do spa? Krokodyla skórka na łokciach znikła!
O, jak jedwab!
To moim łokciom i stopom należy się ta odnowa biologiczna w spa.
A ktoś może ma ochotę na wisienki w czekoladzie? A? Nie!
Spokojnie, stary. Panienki są tylko troszeczkę zazdrosne.
Ta, nie można ich winić. Ledwo się tolerują, a my staliśmy się sobie bliscy jak prawdziwi bracia. Faceci górą!
Uwaga, obozowicze! Od tej chwili wszystkie drużyny zostają oficjalnie rozwiązane. Każdy z was musi liczyć tylko na siebie!
<clears throat> No cóż, najwyższy czas zacząć grać solo.
<laughs> No, to rozumiem. Mów dalej, Chris.
A więc oto co was czeka.
Jaja sobie robisz?
Że co? Ale to niemożliwe!
O kurczę, a co ją tu przywiało?
Odpowiedzi na żądania widzów powraca Ewa!
Zgadza się! Wróciłam! I żeby było jasne, nie tylko po to, żeby wam dokopać. Będę też miała na oku zdrajców z grupy Okoni, którzy głosowali przeciwko mnie!
Chwilunia, mówiłeś, że nikt nie może wrócić.
Mówiłem?
Gdy ktoś odejdzie...
Gdy ktoś odejdzie do portu wstydu i odpłynie łódką przegranych, to już nigdy, przenigdy nie może tu wrócić. A tak, to... Tak, kłamałem.
Tak nie można. To nie fair.
Hej, dziewczyno! Dyskutujesz z głośnikiem. To nie wygląda za dobrze.
Powiedz, Ewo, co porabiałaś po opuszczeniu wyspy?
Byłam na kursie opanowania złości. Pamiętam, że to ty mi go polecałaś.
I to jest ulubienica widzów?
Właściwie nie. Ale my ją lubiliśmy. Do obozu wraca też Easy!
O nie!
Tak! Czołem, ludziska! Fajnie być tu znowu, chociaż ja nigdy nie opuściłam wyspy. Przez cały czas ukrywałam się w lesie.
Myślałam, że złapała cię policja.
Próbowali, ale to w końcu ja jestem mistrzynią przetrwania, więc bez żadnego problemu im zwiałam. Kiedy już byłam bezpieczna wśród moich dzikich braci, walczyłam już tylko z żywiołem.
Niby jakim żywiołem? Cały tydzień było ciepło i słonecznie.
Nie w mojej okolicy, ale na szczęście znalazłam schronienie w pobliskiej tamie bobrów, z którymi się bardzo zaprzyjaźniłam i razem szukaliśmy w lesie jedzenia. Orzechów, grzybów, jagód. O rany, dałabym wszystko za paczkę naczosów. Au, au. No a co tam u was słychać?
Dobra, obozowicze, zameldujcie się teraz w amfiteatrze. Tam dostaniecie instrukcję na ten tydzień. Bez odbioru.
Joho! Nowe zadanie! O tak! <laughs> Piąteczka!
Hej, stary, nieuważnie słuchałeś? Teraz każdy liczy tylko na siebie.
Co z tą taśmą? Może ktoś raczy mi odpowiedzieć?
Miałyśmy tu z Heather mały spór o terytorium, ale już sobie wyjaśniłyśmy, prawda?
Oczywiście. Ewa, chcesz moją pryczę?
Wolę tę! No chyba, że panienka zdradziecko mnie eliminująca ma z tym jakiś problem.
Dobra, wiesz co? Możesz jej nawtykać, ale nie zapominaj o jednym. Wszyscy chcemy tu wygrać.
Masz rację, siostro wielkie uda.
No, no, no! Powiedz tej babie z pośladami spiętymi jak postronki, żeby się tak do mnie nie odzywała.
Stop! Przerwa!
Może obgadamy to nad czymś niskokalorycznym?
Nieważne. Wygram za wszelką cenę.
Hej, dzięki za interwencję.
Nie ma za co. Nikt nie będzie obrażał moich ud. Tracę cierpliwość do tego babo chłopa.
Witam! Przed wami nowe wyzwanie. Gra o nazwie Kto pierwszy spęka? Oto zasady. Zostaniecie wszyscy poddani próbom na wytrzymałość, tak szalonym, że kilku naszych stażystów wylądowało na ostrym dyżurze. Jeśli wycofacie się z tej próby albo nie wytrzymacie 10 sekund tortur, odpadacie. Zwycięzca nie tylko uchroni się przed eliminacją, ale wygra też ten luksusowy kemping. Twój nowy dom podczas letnich wypadów.
Chwila, jakich tortur?
Zapytajcie moją uroczą asystentkę. No dobra. Zaczynajmy! Duncan, ty jesteś pierwszy. Zakręćmy kołem niefortuny, żeby wybrać dla ciebie torturę.
Żółwi hokej! Stażyści stracili tygodnie, szukając najbardziej obrzydliwych, złych, krwiożerczych i głodnych żółwi na całej wyspie. Podczas gdy ty będziesz stał bez żadnej ochrony na bramce, szef będzie strzelał karne. Na twoim miejscu, chłopie, zasłoniłbym swoje orzeszki. To może boleć. Jeśli wytrzymasz 10 sekund, przechodzisz do następnego etapu. Duncan przechodzi do kolejnego etapu. Ależ zabawa, co?
Tak, zabójcza.
No, to było ostre.
Nie gadam z tobą.
Nadal jesteś wściekła za tamto grzebanie cię żywcem?
No, tak.
Nigdy sobie tego nie wybaczę. Jesteś ostatnią osobą, którą pozwoliłbym żywcem pogrzebać, gdybym miał wybór.
Serio? Jakie to słodkie.
Następna, Lindsay! Tortura dla ciebie to? Woskowanie piankami. Będziemy woskować każdy kawałek twojej skóry. Jeśli zniesiesz ból przez 10 sekund, przechodzisz do następnej rundy.
Tego potrzebowałam! Depilacja tępą żyletką to koszmar. Nie zniszczycie mojej opalenizny, co?
Auć! To musiało boleć. Tego bym chyba nie wytrzymał.
To dlatego, że wy faceci przegrywacie, kiedy idzie o dwie rzeczy. Piękno i ból.
<laughs> I tu się zgadzam.
O rany! Ale gładziutko to poszło! Dzięki, szefie!
Raczej Chris. Spisałaś się, skoro się wcale na to nie skarżyłaś. Możesz wybrać następnego uczestnika.
Nie, dzięki. Albo nie, zmieniłam zdanie. Wybieram... Bridget? Dla niej pijawki, bo jest najohydniejszym przykładem zdradzieckiej wszy.
Nadszedł słodki czas zemsty! Nadszedł czas zemsty!
Dobra, Bridget, czas ucieka. Pakuj swój tyłek do beczki pełnej pijawek.
Mimo że wszyscy chcieliśmy stąd usunąć Ewę, to z jakiegoś powodu ona mści się tylko na Bridget. Żal mi jej, ale wiecie, lepiej, że na niej.
Ej, czekajcie! Zrobię to za nią!
Ojej, jakie to romantyczne!
Ale jeżeli twój zastępca wytrzyma 10 sekund bez poddania się, to ty zostaniesz wyeliminowana. Co oznacza, że stracisz szansę na wygranie tego.